Czy wiesz, że ojcowie też cierpią w ciszy? Depresja nie wybiera, dotyka również mężczyzn i o tym dziś musimy głośno powiedzieć. Depresja u ojców to temat, o którym rzadko się mówi, a który dotyka ogromną liczbę mężczyzn. Wielu ojców zmaga się z tym samotnie, bo przecież facet ma być silny, prawda? Ale prawda jest taka, że depresja nie patrzy na płeć ani rolę w rodzinie. Jak to wygląda? Często zaczynamy od utraty zainteresowania codziennymi rzeczami, które kiedyś dawały nam radość. Czujesz, że nawet najprostsze zadania stają się ciężarem. Do tego dochodzi ciągłe zmęczenie, brak energii, nawet wtedy, gdy fizycznie wielkiego nic się nie działo. Pojawia się drażliwość, wybuchy złości, czasem o rzeczy, które normalnie by cię nawet nie ruszyły. Problemy ze snem i koncentracją? To już codzienność. Dlaczego tak się dzieje? Bo presja, którą nosi na sobie ojciec, ta odpowiedzialność za rodzinę, bezpieczeństwo czy dom, potrafi być przytłaczająca. Brak wsparcia emocjonalnego, ciągła walka o to, by być wystarczającym mężczyzną, to nie coś, co można ignorować. Do tego zmiana roli. Bycie ojcem, zwłaszcza na początku, może być szokiem, którego nie każdy jest gotowy udźwignąć. I kiedy ta depresja zostaje zignorowana, niszczy relacje w rodzinie. Wpływa negatywnie na rozwój dziecka, które widzi i czuje więcej, niż nam się wydaje. I pcha w stronę uzależnień, bo szukamy ulgi gdziekolwiek się da. Ale są też rozwiązania. Rozmowa z kimś zaufanym, z partnerką, z przyjacielem, terapeutą może zmienić wszystko. Samo przyznanie się przed sobą, mam problem, to ogromny krok. Dbanie o swoje zdrowie psychiczne i fizyczne to nie luksus, to obowiązek wobec siebie i swojej rodziny. Nie jesteś sam. Twoje uczucia są ważne, pomoc jest dostępna, tylko musisz dać sobie po nią sięgnąć. Jeśli czujesz, że to o tobie, nie czekaj. Zacznij od rozmowy. Czasem jedna rozmowa może zmienić wszystko.